Witajcie, z tej strony Psu, jest to trzeci odcinek ze świata 161. Aktualnie mam 1201 punktów, jestem 126 w rankingu. Chciałbym najpierw pozdrowić gracza Żółwik 13. Chciałbym również pozdrowić bardzo szlachcica Twojej wioski. No i Nubaksajo. Jeszcze chciałbym pozdrowić gracza Hoffmana i Stachu 1. Jeśli chodzi o ranking plemion, no to ja jestem w NC, pytajnik i jestem pierwszy. Tak wygląda topka plemion. Jeśli chodzi o graczy, no tutaj troszkę spadłem w rankingu, ale tak byłem top 100, jeszcze nie teraz, ale teraz troszkę bardziej pod wojsko. Ale tak wygląda topka. Tutaj już dużo jest, dużo graczy mam dwie wioski. Tutaj dominacja nieważna, ble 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 ble. Jeśli chodzi o zebrane surowce, no to wczoraj miałem słaby wynik, ale dzisiaj już będę chciał około 80k zrobić. Dzisiaj będę top 25 się postaram, bo wczoraj odblokowałem czwarty zbieractwo wieczorem. Jeśli chodzi o zrabowane surowce, no to top 1 ma 150 tysięcy, no jest to bardzo duży wynik. No i tu później już tak troszkę gorzej. Jeśli chodzi o zebrane, jeszcze nie pokazałem topki chyba. To jest 118 tysięcy. Top 1. Dobra, jeśli chodzi o ilość graczy, ile aktualnie wystartowało na tym świecie, jest to 13 158 graczy. Aktualnie na świecie jest 432 plemiona. Jeśli chodzi o moje odznaczenia, to mam grabieżcza dwójkę, tutaj rabusia jedynkę, kochanego druha wbiłem poziom trzeci, tutaj przysłowiek interesu, już niedługo może się uda czwarty, tutaj pierdoły, zbieracza to ciężko, no i tak to w sumie wygląda. Jeśli chodzi o no nic, no tak wygląda moja wioska. Więc pozdrawiam wszystkich. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i subika. Jak stawicie pod tym odcinkiem 10 łapek w górę, to przygotuję bardzo fajny odcinek z bardzo dobrym graczem. Na pewno nie będziecie zadowoleni, więc polecam zostawić 10 lajków i wtedy będzie fajny odcinek dla Ci. Więc pozdro i siemka.